Siema widzowie, na początku odcinka bardzo was przepraszam, że nie było przez pięć dni odcineczków i naprawdę za to przepraszam, nie miałem w ogóle pomysłu, nic. Teraz ciężko zdobyć jakiś pomysł w ogóle, yy, więc dzisiaj padło, że Bedwarsy, ale jeżeli zginę, zmieniam metodę budowania i tak będziemy aż tylko do Godbridge'a. No bo myślę, że Telebridge... Zresztą zaraz wam pokażę, jak to u mnie wygląda na takim zwykłym świecie, więc wezmę sobie, załóżmy taką o, wełnę. Pójdę sobie mm, tutaj. I mój telebridge wygląda w taki sposób. No. <laughs> Nawet nie umiem bloków postawić, ale spróbuję jeszcze raz. No. Ja widzę ogólnie telebridge'a nie potrafię. O, no teraz coś postawiłem, ale to się nie liczy. Liczy się dzisiejsze Bedwarsy, ale jeżeli po prostu no zginę, to będę musiał zmienić metodę budowania, więc ja nie przedłużam i widzimy się na arenie w Bedwarsach. Dobra, więc my już jesteśmy na arenie. Spróbujemy coś wygrać. Long Draga. A. Dobra, lecimy z arenką. E, Tekstur packa używam e, top jeden zip, jest taki tekstur pack. Spróbuję wam go oczywiście dać w opisie, ale nic nie obiecuję. E, najpierw obuduję sobie beda. O. Dobra, niech będzie tak. Na początku muszę w ogóle się slow bridge'em budować, co będzie dla mnie mega utrudnieniem, skoro ja już jestem przyzwyczajony do speed bridge'a. To T N T. Muszę slow bridge'em. O. Gościu chyba nie mógł mnie widzowie trafić. I zachęcam was do subskrybowania i lajkowania tego odcinka, bo naprawdę ciężko jest nagrać odcinek, jeżeli nie ma się pomysłu na przykład, a uwierzcie mi, że znaleźć fajny pomysł na odcinek, i to w sumie nie jestem jakimś profesjonalnym youtuberem, to do mnie ten pomysł nie należy do najłatwiejszych, takie znaleźć jakiś fajny pomysł. To nie jest proste, to jest przetrudne, więc będę musiał No, na razie się uda. I nie mogę ginąć specjalnie, bo wtedy to będzie brane, że dalej będę musiał sobie slow bridge'em się budować albo tam innym bridge'em. A po slow bridge'u, jak już zginę, to będę musiał robić build jumpa. Nie wiem, czy wiecie, co to jest, ale przynajmniej ja wiem. I wiem, że zielony już nie będzie miał beda. Dobra. Wrócę się pod jaksy szybciutko. Kupimy sobie aprocika. Tutaj nie przejdziecie. Dobra. Tutaj kolejne zabezpieczenia. Dobra. Wszystko jest dobrze. I T N T. Fireball. Wełny mi na razie starczy, więc ja sobie tam odłożę to wszystko. Dobra, może zrobię tutaj takie jedno przejście. I tutaj. Uuu. Dobra, ja widzowie widzicie, jaki jestem dobry. Jestem beznadziejny, przepraszam. Serio? Góra? Kurde. Jak będzie skakał, to spróbuję w niego. Nie! Nie, widzowie, nie mam beda. Ma kilo? Ma kilo. Kurde. Co on ma kamienny miecz? Przecież miał... No, no, dobra. E, e, my, nie, nie będę wam w sumie robił cięcia, w sumie, bo to tylko dziesięć sekund. I widzowie, e, może dzisiaj jeszcze nagram odcineczek z, z takiej nowej serii ogólnie, że wy będziecie mogli pisać w komentarzach, co mam zbudować i ja wam pokażę, jak to można zbudować w fajny sposób. E, ogarnę do tego jakiś świat oczywiście sobie. E, mam nadzieję, że taka seria na pewno wam się spodoba. Nie. A! To już mo- nie muszę slow bridge. Mogę teraz... Czyli mogę teraz speed bridge'em się w sumie budować. No bo zginąłem dwa razy. No i dobra, teraz można speed bridge'a prowadzić. Zwykłego speed bridge'a. No i pięknie. Pan, no i pan... E. No dobra. Nie wnikajmy. Oho, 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 jeszcze lepiej. Nie, ja serio zdążę kupić sobie mieczyk jeszcze pewnie. Patrzcie. Siema.
Serio, gościu, ja blok trapowałem, jak ty na chleb mówiłeś pep. Chodź się bić! Bur, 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 bur. Dobra. Kurde. Nie wyszło. Ale uda się go rozwalić. Na pewno. Jestem, widzowie, pewny. Bo jestem dobry. Ale nie, jeżeli mam takiego pana bić, to uda się wygrać. Dobra. You beautiful. Dobra. Seta se kupię. Tutaj to. Łatwiej będzie tak, tak. Po prostu tak. O! Dobra. No, leci do mnie. Ty, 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 gdzie, gdzie? Aha! W bloku się zablokowałem. Dobra. Nie! O kurde. Czyli teraz mam się budować, był speed bridge. Czyli te... O nie, teraz będzie gorzej. Czy ja teraz mam... Nie, no ja przecież nie umiem Breezly. Widzowie, ja nie umiem Breezly. Nie. Ja nie umiem Breezly. Przecież. Nie, najgorzej, widzowie. Przecież wy wiecie, że ja nie umiem Breezly. Dobra, okej, spróbuję. Nic nie obiecuję. Spróbuję takim... O! Ja robiłem w sumie butterfly, tylko do tego dołożyłem jeszcze jeden palec i klikałem trzema palcami. Dobry, dobry sposób, widzowie. Polecam, sprawdzałem. O. Aha, cztery, dobra. A w sumie mogę jeszcze T N T w sumie się mogę poruszać. Mm. No, dobra.
Aha, nie. Czy ja mam się teraz God... God... Nie, teraz robię Moonwalka, czyli przy Godbridge'u, jak przy, Bli, przy Breezly, czyli... Nie, to będzie jeszcze trudniejsze. Bo przy Moonwalku idziemy o tak i klikamy czasami W, bez o tak ciągle klikamy W, ale aby nie spaść. Czy muszę się teraz Moonwalka robić? Naprawdę? Wtedy, kiedy nic nie potrafię, robię takie... Nie, dobra. Za to widzowie musicie dać łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Bo tutaj takie zwariowane rzeczy się dzieją. Spróbujmy na tyle, ile mogę na razie. Nie, dobra, zdecydowanie nie. Aha, czy, no, zginąłem i mam się godbridge'ować? Nie, teraz będę slow bridge'a robić. Jeżeli mnie zabije znowu, to będę musiał robić build jumpa. E, e, serio? Uciekasz? A nie. Nie wiem, uciekł mi. Czyli teraz muszę się robić slow bridge'a. No dobra, niech będzie. Dobra, patrzcie widzowie, patrzcie. Patrzcie. A, czyli teraz build jumpa. O, no dobra, okej widzowie, zrobię wam po prostu cięcie. Ile odcinek? No, jedenaście minut, dobra, robię wam po prostu cięcie. Dobra, już jest na ręce. Teraz zaraz wam zaprezentuję tego build jumpa, tylko obuduję sobie jakkolwiek tego beda. I kupię do... mieczyk sobie kupię. I ten build jump wygląda w jakoś o taki oto sposób. Naprawdę jest on ciężki. On może takie coś chce robić. Łe, to pa, papa. Papajo. A, a ja w sumie też mogę sobie tak pójść do góry troszeczkę. Heh. Albo żartuję.
Jo, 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 jo. O! Dobra, widzowie. A ja, tu, ja tutaj najlepsze. Ja najlepszy jestem po prostu, widzowie. Nie możecie mi nic zarzucić, że jestem... Nie, dobra. Co ja robię ze swoim życiem? E, ale możecie mi takie coś zarzucić. Jak ja mam na ukos robić dual jumpa? Co? Co? Nie wiem, ale wiem, że go podjadę. Bye bye. Dobra. G G. Heh. Ale jestem dobry. Jakbym zgi- ja sobie to schowałem, jakbym zginął, bo nigdy nic nie wiadomo, widzowie. Trzeba być bardzo ostrożny. I, ale, no dobrze. Nie. <laughs> Zabudujmy mu beda i niech gościu myśli, jakiś typ, co by chciał yy, podjechać tutaj, to by nie miał takiej niemiłej niespodzianki. E, woda. Aplu. Dobra. Dwójka, trójka, czwórka, piątka, szóstka. Kogo może mogę... Kurde, musiałbym specjalnie zginąć, ale jak mówiłem, to nie mogę. Obuduję sobie bardziej beda tylko. Bo chcę być na pewno bezpieczny. Baby! Bye bye. Nie, no fajnie, nie mam beda. Czyli teraz Speed Bridge. No, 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 no i teraz Grizzly. No to, to dobra. Ja to, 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 to się we... Nie, dobra, co ja robię? E. Serio? Grizzly teraz trzeba zrobić. No dobra.
Będę musiał nagrać odcinek, jak zginę, to zmieniam metodę klikania. To będzie odcinek życia na moim kanale. I a dokupimy mieczyk, albo nie stać. Dobra, widzowie, spróbuję Grizzly. Nie no, przecież robiłem potrójne kliki. Wiem, że tu też można robić drag klikiem, bo w sumie to trzeba robić drag klikiem, ale ja robię tak, bo nie umiem inaczej. Niestety. Ale się nauczymy, tak? Nie, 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 nie. Uuu. Dobra, nie chcę spać. Bye, bye. Dobra. Dobra, finala. Zrobiłem kolejnego na odcinku dzisiaj. Więc jestem dobry. Ale e, tak, jestem dobry. Kurde, nie chce mi się tak normalnie budować. A o to nie chcę zahaczyć. E, więc chyba najprostszą decyzją będzie zrobienie czegoś takiego. I nie, od razu mówię spokojnie, nie zginę specjalnie. I, ale i wezmę sobie troszeczkę wełny i spróbuję się tam dobudować. Jakkolwiek chociaż. Jak się uda, to się uda i to nie jest specjalnie robione, oczywiście mówię. No. To nie było, widzowie, specjalnie, po prostu chciałem być safe, safe. Byłem być bezpieczny. Chciałem być bezpieczny. I, no i jestem bezpieczny, no bo zrobiłem to raczej legalnie. W tym odcinku takie coś, no mogę zrobić sobie. Takie mini ułatwienie. I, ale to się... Nie, to się nie wygląda. A trudno. Co? Dobra, tu. Czerwony nie ma beda, niebieski. Wojan, co ty tam robisz? A skoro ja zginąłem, czy ja... Teraz mam moonwalka. Nie, to nie wiem, widzowie. Ważne, że ledarek wsiadł.
Kurde, nie wsiadł. Ale... Nie, to się nie wytnie. E, trudno, będę mówił, że to się wytnie, a się nie wytnie, dobra? Żeby to nikomu życie nie niszczyło. O, tutaj nic nie muszę marnować, aby się dostać, ale jedynie co muszę zrobić... Aha, on nie ma beda. A ja nie mam seta, żadnego enchantu nie mam, przynajmniej. Dobra. Z pleców to zrobiłem. Zielony ma beda? He, żaden mi problem. Zaraz go tam nie będzie. Podbudować do góry się mogę normalnie już. A, tylko... Nie no! Dobra. Aha! Czyli on idzie teraz po mojego beda. To ja idę po niego. Dobra. Ale widzowie, profesjonalizm. On ma diaksa. Siema. Nie, kurde, ale on nie ma beda, on nie ma beda, on nie ma beda. Więc mam szansę z nim ten taki pojedyneczek wygrać. Ale nie można być, trzeba być zadowolonym, bo mogę wygrać z nim pojedynek. A on, to, to, to gdzie to? No i, i tam jest moja woda. Ale zrobiłem... Mm, nie dolecę fireballem. Nie dolecę. No. Jakbym nie doleciał, to byłbym wstyd na sali. Jest! Dobra, widzowie, G G, mamy wina. Kurde. Uff. Lecimy z kolejną, widzowie, arenką. No, ale ładnie mu tutaj strefkę założyłem, trzeba to przyznać. O kurde, już dwadzieścia dwie minuty odcinek prawie trwa. I to nie chcę robić wam jakiegoś za dużego. Czekajcie, to teraz dalej. Teraz Godbridge'a mu... Nie, dobra, ja nie mam Godbridge'a. Tak. No teraz by wyszło, że muszę Godbridge'a chyba. Już sobie nigdy w ogóle, nie wiem, nie mam nigdzie zapisanego, jaką metodą muszę się budować. Hej, blopaki. A jak wygląda y, H tutaj? F T H. F, no.
Godbridge'a. Dobra. Wow. Widzieliście, widzowie? No i pan Paweł wleciał, nie? Oj. Skoro nie umiem Godbridge'a, ale wiecie, widzowie, co ja potrafię? Patrzcie. Zaraz zobaczycie, widzowie, jaka będzie koks akcja. Patrzcie, patrzcie. To już nieśmieszne. Ale e, trudno. Dobra, nie ma beda. Łatwo. No i o, zniszczyłem mu beda. Miecz zostawię, to też, to też. I spróbuję tego Godbridge'a śmiesznego, którego nie potrafię. E. Nie wiem, widzowie, kiedy tak będzie, ale jestem pewny... Jestem, widzowie, akurat pewny, że jeszcze w tym roku, jak będę nagrywać, to będziecie też widzieli moją myszkę i klawiaturę, jak sobie w nią klikam. Hmm. Yy, ale to, to będzie fajne, bo będziecie wiedzieli, jak mi idzie runda. No dobra. Pewnie nikogo to nie interesuje, ale mnie interesuje serio bardzo, bo chciałem jak zawsze taką ka- Czy zgin... Ja tu zginąłem i teraz slow bridge. Nie, jestem teraz chociaż pewny, że będę żył. Dobra. Cztery, szarpa kupię. Masz, zjedz. Nie, dobra, to już nie śmieszne. Ale trudno. Wszyscy w domu zdrowi? Nie wiem, widzowie, co tu... Nie, co to było głupie. Z jego strony oczywiście. Bo ja z mojej strony to było genialne. Ale nie było też to genialne, że mu tak się dałem. Serio? Dobra, myślę, widzowie, że w tym miejscu możemy zakończyć dzisiejszy odcineczek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Dacie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, a my się widzimy w kolejnym odcinku, więc do kolejnego!